Dzień dobry Państwu. Chciałbym bardzo serdecznie powitać wszystkich Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Konferencji zorganizowanej przez Związek Powiatowo-Gminny Łomżyńskie Forum Samorządowe. Witam na dzisiejszej konferencji pana Marka Olbrysia, wicemarszałka województwa podlaskiego.
Dzień dobry.
Witam pozostałych członków Łomżyńskiego Forum Samorządowego, delegatów na walne zebranie. Szanowni Państwo, Łomżyńskie Forum Samorządowe jako stowarzyszenie, które zostało utworzone w dwa tysiące piętnastym roku, funkcjonowało, czy będzie funkcjonowało do końca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Formuła tego stowarzyszenia w pełni sprawdziła się, natomiast patrząc na przyszłość, patrząc w przyszłość i mając jakby chęci ze strony wszystkich samorządów na pozyskiwanie dodatkowych środków czy realizację przedsięwzięć o charakterze inwestycyjnym, zdecydowaliśmy o tym, aby utworzyć Związek Powiatowo-Gminny pod nazwą Łomżyńskie Forum Samorządowe. Ten związek ukonstytuował się po wcześniejszym zarejestrowaniu u ministra spraw wewnętrznych i administracji w lipcu bieżącego roku. Zostały wybrane władze tego związku. Delegaci postanowili mi przy, powołać moją osobę na przewodniczącego walnego zebrania, czy wybrać na przewodniczącego walnego zebrania Łomżyńskiego Forum Samorządowe. Natomiast prezesem zarządu została pani wicestarosta Maria Dziekońska. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, od lipca funkcjonujemy, ale są już pierwsze takie namacalne efekty naszej działalności w postaci dwóch projektów inwestycyjnych, na które związek otrzymał dofinansowanie z Rządowego Funduszu Inwestycji Strategicznych Polski Ład. Są to dwie inwestycje drogowe na terenie powiatu łomżyńskiego. Przygotowujemy się do kolejnych inwestycji, między innymi dzisiaj na walnym zebraniu zostały podjęte uchwały o przystąpieniu do realizacji kolejnych nowych projektów. Czyli, drodzy Państwo, będziemy realizowali projekty zarówno te miękkie, edukacyjne, szkoleniowe, w zakresie może profilaktyki zdrowotnej czy inne, ale również projekty inwestycyjne. Na dzisiejsze walne zebranie i na tą konferencję zaprosiliśmy, tak jak powiedziałem, pana marszałka Marka Olbrysia. Liczymy oczywiście na współpracę, na dobrą współpracę, tak jak to było do tej pory, bo dzięki tutaj powiedzmy naszym staraniom, ale akceptacji dobrej woli zarządu województwa, w tym tutaj pana marszałka Marka, Marka Olbrysia, udało się te projekty wcześniejsze realizować. Liczymy na to, że te, które są przed nami, również przyjdzie nam realizować z korzyścią dla mieszkańców wszystkich członków Łomżyńskiego Forum Samorządowego. Jeśli chodzi o ten związek, jeszcze dopowiem, już kończąc, przystąpiło do niego osiemnaście samorządów, powiat łomżyński jako lider, dalej jest gmina Łomża, gmina Zbójna, gmina Śniadowo, gmina Nowogród, gmina Jedwabne, gmina Wizna, gmina Sokoły, miasto Wysokie Mazowieckie, miasto Grajewo, gmina Rudki,
Gmina Wysokie.
gmina, gmina Tykocin,
Wysokie Mazowieckie, gmina.
gmina Wysokie Mazowieckie i, i jeszcze gmina Zambrów i gmina Turośl. Tak, dziękuję za podpowiedź. I gmina Kolno. Bardzo dziękuję. Czyli osiemnaście, sam, osiemnaście samorządów, mówiłem tak, osiemnaście samorządów, ale szanowni państwo, formuła tego związku jest otwarta.
A Tykocin z uwagi na diecezję łomżyńską.
Jeśli inne samorządy zechcą do nas przystąpić, to oczywiście zapraszamy.
Województwo podlaskie jako samorząd województwa podlaskiego dokonaliśmy wyboru głównych filarów do analizy potrzeb w dziedzinie właśnie rynku pracy, szkoleń. Dwie największe uczelnie w województwie podlaskim, Politechnikę, Uniwersytet Białostocki i Łomżyńską Akademię Nauk Stosowanych. I myślę, że w tym wymiarze to doskonały partner, który ocenia i analizuje wartości, jakie samorządy potrzebują, aby skutecznie pomagać ludności naszej, w naszym województwie. I ten program jakby doskonale się wpisuje jako program strategiczny dla rozwoju szkolnictwa wyższego, ale też szkolnictwa na szczeblu średnim, ale również różnego rodzaju kursy, które by miały wyrównywać, wyrównywać ten intelektualny doświadczenie naszych mieszkańców. I myślę, że ten program jako program strategiczny, to jest moje zdanie, ale myślę, że ten program strategiczny wpisuje się w ten program o wartościach indykatywnych, także myślę, że jak będzie dobrze spełnione warunki strategii rozwoju, które będą zbliżone do czy tożsame z strategią rozwoju województwa podlaskiego, ale też Stowarzyszenia Gmin Powiatu Łomżyńskiego, Stowarzyszenie Gmin, które są członkami tego stowarzyszenia, będą skutecznie mogły indykatywnie aplikować bez przeszkód do, do funduszy unijnych. I myślę, że te dwadzieścia ponad milionów będzie doskonałym przykładem, że będą one owocowały nie tylko w przestrzeni tej infrastrukturalnej, w tej przestrzeni oświaty i wyrównywania różnic intelektualnych, ale też i nowych doświadczeń zawodowych wielu, wielu naszych mieszkańców, będą wpisywały się w, ro- w rozwój województwa podlaskiego. I to na pewno będzie przedmiotem obrad zarządu województwa, ale myślę całego samorządu, żeby takie warunki i jeżeli nasi partnerzy chcą działać razem i tworzyć różnego rodzaju stowarzyszenia, fora wymiany i współpracy, jak najbardziej samorząd województwa do tego będzie się przykładał. Będziemy razem partnerami w tych trudnych czasach dla, dla samorządów. Myślę, że samorządy są w trudnej sytuacji, ale myślę, że w sytuacji, która daje nadzieję dalszego rozwoju i tych przeszkód w żadnej mierze nie widzimy. Oczywiście państwo polskie musi wspierać samorządy w naszym, w naszej przestrzeni obszarowej, geograficznej, dlatego że my nie możemy być skazani tylko i wyłącznie na C I T i na P I T w dochodach, ponieważ te dotacje są zbyt małe i tylko i wyłącznie, tak jak nasza obecnie opozycja chce tylko i wyłącznie zwiększyć dochód naszych samorządów, to nie wystarczy, szanowni państwo. Trzeba, państwo musi wspierać Polskę Wschodnią, musi wspierać nasze gminy, nasze samorządy, ponieważ my nie wytwarzamy takiego dochodu, że możemy tylko i wyłącznie polegać na odpisie podatkowym. My musimy być wspierani przez państwo, państwo, które dba o samorządy i wyrównuje szanse dla każdego samorządu w naszym kraju. Tak my to rozumiemy, tak my jako samorząd województwa chcemy, chcemy działać, tak my jako samorząd wojewódzki ustaliliśmy, wynegocjowaliśmy program pomocy i funduszy unijnych dla Podlasia, że to ma właśnie temu służyć. Jesteśmy strażnikami tego, tej umowy partnerskiej pomiędzy Unią Europejską a naszym regionem, naszym województwem. Chcemy to wypełnić w całej rozciągłości i te słowa, które żeśmy obiecywali w, w, w różnego rodzaju dyskusjach i w panelach dyskusyjnych, chcemy to dotrzymać. I tak chcemy działać dla dobra naszych mieszkańców.
Szanowni Państwo, za kilka dni minie zaledwie cztery miesiące, odkąd się ukonstytuowaliśmy jako władze związku. W tym czasie przystąpiliśmy natychmiast do pracy i tak na trzy ze złożonych wniosków do Polskiego Ładu na dwa pozyskaliśmy dofinansowanie. Jest to dziewięć i pół miliona na dwie drogi powiatowe na terenie powiatu łomżyńskiego. Jest to droga osiemnaście trzydzieści B, czyli wiodąca z Jedwabnego do, poprzez Jurzec do Stawisk, odcinek cztery i cztery dziesiąte kilometra.
I droga powiatowa osiemnaście dziewięćdziesiąt jeden B, Dobry Las Piasutno Żelazne w kierunku Kolna i to jest odcinek kilometrowy. Bardzo się z tego powodu cieszymy, ponieważ są to konkretne inwestycje infrastrukturalne, które już w nieodległej przyszłości będą widoczne i, i zwiększą bezpieczeństwo naszych mieszkańców. Natomiast w obecnej chwili przygotowujemy się do naboru na dwa y, ogłoszenia y, poprzez instytucję zarządzającą Zarządu Województwa Podlaskiego. Jest to działanie dwa cztery Odnawialne źródła, czyli magazyny energii. I tutaj w tym przedsięwzięciu wezmą wszyscy członkowie związku, którzy wyrażają chęć. Taki projekt jest przygotowywany, mieszkańcy wypełniają ankiety, zbieramy, badamy rynek i będziemy chcieli go złożyć, ponieważ jeszcze chwilę czasu w tym zakresie mamy. Natomiast drugi projekt, projekt siedem cztery, wspieranie uczenia się przez całe życie. W zasadzie jesteśmy na finiszu jego przygotowywania. Jest to alokacja ponad dwadzieścia milionów i jest to projekt, w którym chcemy być operatorem na subregion łomżyński, czyli osiem powiatów tego subregionu. Tutaj bardzo dziękuję panu marszałkowi za tą deklarację, ponieważ tak, uważamy, że w sile osiemnastu samorządów jest właśnie ten potencjał, który chcemy wykorzystywać. I to, że działamy w tej formule, to oznacza tylko i wyłącznie to, iż chcemy właśnie dla mieszkańców wykorzystać wszystkie możliwości, wszystkie nabory, wszystkie dodatkowe środki, które pojawiają się na tym rynku samorządowym, żebyśmy mogli jak najwięcej tych środków do subregionu łomżyńskiego przyciągnąć i tutaj, żeby żyło nam się po prostu lepiej. I za to serdecznie dziękuję wszystkim tutaj kolegom, reprezentantom, koleżankom, ponieważ wymagają one częstych spotkań, częstych uzgodnień, wielu telefonów. I to właśnie dla Państwa, dla mieszkańców subregionu łomżyńskiego robimy. Dziękuję.